właśnie na takie fajne wyjazdy. Sobie wybrać tą kamerę i nawet zacząć z YouTube'em, no nie? Fajne vlogi.
O no, to jest dobry pomysł.
Mega temat. Tak myślę, ile taka kamera ma by fajniejsza kosztować? Z 8-9 tysięcy? Kamera do...
Sobie tapujemy wszyscy, walczymy o wygraną. Zabieramy 4 winiacze, obserwujemy naszą topeczkę. Karolinka, dziękuję.
Jakieś fajniejsze, ile mogą kosztować? Około 9-10 koła, no nie? Podejrzewam, może to kosztować. Dlatego chcę wziąć to fajne na ten, no tak patrzę. Dzięki Ewa.
A jak ci się podoba ten dres?
Coś. 10 złotych.
Dzięki Ewcia.
Paulinka, pochwal się jak walentynki.
Coś nie wiem o czymś?
Dostałam gąbkę na walentynki, ale chłopak się trochę postarał.
Aha. No dobrze.
Nie przerzedził i zaprosił mnie, zapłacił za kino, duże naczosy, dwie duże kole i popcorn.
To ja na walentynki wyjebałem z 1,5 tysiąca złotych chyba.
Tak?
No tak, kupiłem perfumy. Znaczy ja nie wyliczam tego nikomu, brońcie Panie Boże, tylko mówię po prostu ten. Kupiłem perfumy Valentino, zabrałem na masaż i na jedzenie, plus jeszcze na imprezę później skoczyliśmy. Plus jeszcze bolty, nie bolty, no całe walentynki tak z 1,5 koła chyba wydałem, nie?
No. No, powiem ci tak, ale ty chyba nigdy nie oszczędzałeś na dziewczynę.
No nie, właśnie na dziewczyny to nigdy nie żałuję, nie? To jest może głupie z mojej strony, ale to takie, no nie żałuję po prostu na dziewczyny nigdy.
No.
Kąpy jakieś kurwa nigdy na dziewczyny nie były. Ty, tak patrzę kamery, nie? No tak 7 koła jakaś w Media Expert Canon, tylko ja się na tym nie znam, musiałbym się bardziej ten. Musiałbym, jak na pół? Kurwa, cała perfum, połowę perfum sobie przelałem na ten. <laughs> Połowę perfum sobie wziąłem, przelałem.
A dodamy Grzesia?
Możemy go dodać jak chcesz, no. Ale właśnie wracając, mówię, kminie kupić po prostu już kamery na takie fajne wyjazdy. Dzięki wielkie, Madzia!
No.
Wow.
Ale Maciej, to poczekaj, ja ci opowiem jeszcze, co dostałam. Dostałam gąbkę w kształcie...
No.
Dostałam lizaka w kształcie.
Mhm.
I kajdanki. <laughs>
O. Weźmiesz kajdanki?
No.
Ty?
<laughs> Ale kajdanki zostawiłam, nie wzięłam ze sobą.
Wezmę, ogarnę tą zbiórkę, tylko chodzi o to, że teraz jest najebany tych zbiórek na TikToku, jest teraz najbardziej popularny jest tego chłopaka, Kazika. Ogólnie sam nawet 1,5%, jak rozliczałem PIT ostatnio, to 1,5% przekazałem właśnie na Kazika. I teraz właśnie tam, ogólnie najgrubsza zbiórka jest u Kazika, nie? Tak mi się wydaje.
Mhm. Dajcie tam, widzowie. Dodajemy Grzesia, dawaj.
No. Ej, czekaj, ja się przepalę tylko na szybkiego.
Dobra.
Albo dobra, rób, jak grzeczny jestem.
Canon, to jest na przykład za 10 koła już, nie? Dlatego mówię, na dofinansowanie to muszę wziąć. Plus jakieś obiektywy, nieobiektywy. Bo z tego jest już fajny temat, że możesz zacząć robić live'y na Kiku, no nie? A jak ja miałbym robić już live'y na wyjazdach takich, to tylko i wyłącznie na innej platformie. No bo nie oszukujmy się, na TikToku jest za dużo cenzury i za dużo byśmy nie mogli pokazać. No wiecie jak jest, nie oszukujmy się. A na takim Kiku, no to już więcej macie, nie macie takiej cenzury i no ogólnie większa wolność słowa, że tak to ujmę, nie?
A to co chcesz mówić?
Nie tyle co mówić, tylko chodzi mi, że no sama wiesz, że na TikToku jest duża cenzura, nie?
No wiem, wiem, wiem.
A na takich streamach, wiesz, IRL, no to wiesz jak czasem jest. No, dlatego
Właśnie dostałam ostrzeżenie, ale za co, widzowie? Zaraz zobaczę.
takie coś.
Nie mam ostrzeżenia.
Fajna, to ta kamera jest już fajna jest, nie? Gdzieś, to na 11 koła prawie kosztuje, ale obczajcie temat, no mega, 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 mega. Zresztą na tym nie znam.
Mamy Duszczyk. Tak to?
Musiałbym się zapytać. No tak, no musiałbym się zapytać jeszcze
A zapytaj się Adiego, bo on chyba kręcił.
Adriana, czy tam Meduzy nawet, wiesz, zainteresuje się tematem, jaka kamera byłaby petarda właśnie. I w to bym właśnie uderzał, nie? I wtedy, wiesz, i fajnie na YouTube'a jakieś vlogi pokręcić, a wiesz, ja cały czas jestem na wyjazdach, to jakieś imprezy, nie jakieś zwiedzanie czegoś, to tam, to jest fajny temat ogólnie, żeby, wiesz, nawet to spieniężyć fajnie. A szkoda, żeby ten temat się zmarnował, no bo kiedy ja będę to nagrywał?
Mhm. No tak, a to ciekawe było oglądać.
No dlatego ci mówię, naprawdę fajne, no takie vlogi z zagranicy, no na przykład są mega, nie? Jakby nie patrzeć. Lecisz sobie ze znajomymi, nagrywasz sobie balety, nagrywasz coś, co tam zwiedzacie i tak dalej i wiesz, nie, jeszcze na tym zarabiasz, to jest najfajniejsze w ogóle. Fun fact jest taki, że jeszcze na tym zarabiasz, nie?
No. Już nie ma ten samakikalem, co?
No. Ja się na tym nie znam, ja się na tym nie znam, jakie kamery są dobre, jakie są złe, muszę się dlatego się zainteresować, muszę zadzwonić do Meduzy czy coś, żeby mi powiedział, co jest 5, żeby to miało ręce i nogi, no nie? No. Tak to wygląda. 4K teraz jakoś? No nie wiem, dlatego no, ja wam nic nie powiem na ten temat, bo się tym nie interesowałem. Dzisiaj dopiero nawijałem temat właśnie z księgową, żeby jakieś dofinansowanie na to ogarnąć i tak dalej. No.
Mati będzie jak Magical z kamerą latał, ale widzowie, to nie jest nic złego, bo ogólnie na takich wyjazdach to się fajne wspomnienia robi. Tym bardziej fajnie się jest bawić ze znajomymi i jeszcze tylko, wiecie, na tym zarabiać na przykład na YouTubie.
No właśnie nie dość. No i to jest właśnie petarda z tym wszystkim. Nie dość, że zasięgowo weźmiecie, no czysto hipotetycznie, polecimy ja, Andzia, no tak jak lecimy powiedzmy, no nie? Mucharadża, Andzia, Paulinka, lecimy we czwórkę. No i to jest naprawdę fajny temat, a wiecie, ci co nas oglądają, no to na pewno byli ciekawi tym, a rozwijać się jeszcze na innej platformie to już w ogóle jest petarda, nie?
No.
No.
Ale powiem ci, że ja się trochę boję.
Czego?
<laughs> Latać samolotem to jest raz, a dwa, nie wiem, wiesz, ja zawsze chciałam Paryż zobaczyć i się tak właśnie, i nie wiem, jak to będzie teraz. Pierwszy raz zobaczę.
A jak mam? Normalnie, lajcik. Będzie git.
Mm. Oby. A z tą restauracją to mówiłeś prawdę, że zapłacisz?
Nie, nie, nie. Nie wiem, nie wiem. Nie, nie jestem z nikim w związku. Mało tego. Planuję jebnąć Kiss or Slap w Paryżu, nie? Zacząć nagrywać takie manewry, nie? To będzie mocne. To będzie, na TikToka się nada, bo jeszcze w miarę grzeczny kontencik, ale tam ten.
No.
Zacząć to nagrywać, nie? To będzie mocne. Widziałem, że Magika napisał Rzym.
Jest ciężko i fajnie się na Kik ogląda takie streamy.
No dlatego mówię, odpala.
Byłam pierwszy raz więcej niż ty. Tak, naprawdę, Marzenka?
No dlatego mówię. Że co?
Ja jestem materialistką, widzowie. Ale wiesz co ci powiem, Maciej? Zarzucają mi, że jestem materialistką, ale
Ale przynajmniej się umiesz do tego przyznać.
<laughs> nie jestem materialistką.
Jak to nie?
Ja po prostu, jak mam zapłacić, a nie płacić, to za cudze. To co źle.
No pewnie, też jestem tego zdania.
Mm.
Też jestem tego zdania, słuchaj. Oszukujesz widzów? Czym? <laughs> Jak kurwa oszukuję widzów? W jaki sposób? Bo nie rozumiem.
Też zawsze mówią, że kłamię.
Jest ta Aga, jest to jeszcze ta Aga z Donata ode mnie tutaj na live? Weź coś napisz, wariatko, do mnie. Albo nie, na główne konto do mnie napisz.
Warto zobaczyć, dobra.
Jak jesteś. No, lepiej to zrobić.
A właśnie, Murka, słuchaj, mam nowy tatuaż. Murka, zobacz.
Nie tu, nie tu! A, myślałem, że pokazujesz ten w innym miejscu.
Nie ma w innym miejscu, ale jesteś, ale buzię teraz puściłeś. I nie widziałeś nigdy innego miejsca.
No jak nie widziałem?
No nie widziałeś. Nie widziałeś, nie ma żadnego tatuażu.
No jak to nie?
No nie.
No jak to nie?
No ty nie wymyślaj, potem ludzie sobie to opowiadają i wychodzi.
Ja wiem, co widziałem. Wiem, co widziałem.
Ja Matiego traktuję jak brata.
Jak brata to możesz Irka traktować. Irek jest jedynym bratem.
A to nie traktujesz mnie jak siostrę? <laughs>
Nie, bo nie wysyłam na ciebie tyle pieniędzy. <laughs> Ja mam trochę inne.
Ale nie śmiej się z Irka, bo ja bardzo Irka lubię.
No nie śmieję z Irka.
Irek nam zawsze pomaga.
No ja wiem, Irek jest kotem, też go lubię.
No.
Co z tym Irkiem, kurwa, nie dołączył do nas, czy co? Dobra, dawaj bitewę, oni robią we dwóch. Ja zrobię jeszcze z dwie rundy i zwijam spać, nie?
No.
Muszę jeszcze.
O, ja sobie chyba jeszcze dzisiaj trochę posiedzę. Ale powiem ci, Mati, wiesz, jak zajebiście idzie ten butik? Tak się
Sprzedaż w ogóle tego? Już zaczęliście to sprzedawać, czy jak to wygląda?
Tak, tak, dzisiaj już wysyłałam paczki.
Ile poszło?
No, trochę, wiesz co, nie liczyłam, ale ogólnie fajnie się przy tym bawię, bo dzisiaj też zamówienie składałam, tu wysyłałam paczki.
No.
Ludzie mi piszą, jak paczki dochodzą, że im się podobają rzeczy.
No.
Miłe.
Dobrze. A jeżeli to...
O, czekaj, zaraz ja ci pokażę coś.
Dla mnie? Więcej info odnośnie co? Ostatniego TikToka? To było tam za Kuduro. Ostatni TikTok. Co to?
Jakiś śliczny.
Aha, myślałem, że coś dla mnie masz ty.
Dla ciebie też kupię jakiś prezent.
Co? Co?
Co?
Co ty mi kupisz?
Mam taki pomysł. Jest takie coś, ale to ci musiałabym wysłać na priv.
No dobra. Dawaj. Sprawdzimy. Szoty dodane, no grubo, grubo. Ja to lubię czasem poglądać te szoty. Futerko mi kupi, zegarek. Się zajmie córką nie wyjazdami, to nie może sobie wyjechać, jak ma córkę. Ten z brzuszkiem? Nie wiem, o co chodzi. O kurwa, ale strzela. O Jezu. Nie, szczęką nie umiem strzelić. Instagram ci płonie? Nie ma za co. Warte to było. Warte to było chyba, co? Paru złotych.
Powiedz mi, czy taki prezent by ci się podobał?
Czy mi by się podobał?
9 różyczek.
Bałbym się w to wcisnąć.
Naprawdę?
Bałbym się chyba, no.
Przecież sterylny.
Nie wiem, kurwa, miałbym lęki.
No ja dziękuję.
Delikatne lęki.
Ale może byś wtedy był porządniejszy.
No nie wiem, kurwa, bałbym się w to wcisnąć chyba bez kitu.
No, zobaczcie, przepiękna.
I co, co po mieście miałbym z tym latać?
No nie, no gdzie po mieście? To chowasz do torby i używasz sobie później w zaciszu domowym.
Aha, aha. I a gdzie kończę? Tam w środku?
No to już nie wiem, chyba tak.
Ja pierdolę. Miałbym lęki delikatne, ty.
A gdzie? Zaprosiliście w tym samym czasie.
Co?
O nie, to Karolinka tam rozmawia.
No.
Dzięki byś miał?
Co się dzieje? Dzięki Ewel. Paulinka mi się nie podoba.
Ty mi, Mati, też się nie podobasz.
Paulinka jest taka średnia świnia, jak mam być szczery.
A ty jesteś bardzo średni wieprz.
O kurwa, jak mi miło, jak mi przykro.
<laughs>
No. Ej, ostatnie 2 minuty mordy ja kończę na dzisiaj. Jutro się połączymy. Jutro bądź Paulinka wcześniej, a nie odpalać.
Musimy na ostatnią bitwę musimy wygrać.
No. Jutro się połącz wcześniej, to ten. To porobimy trochę dłużej, a nie się odpalasz po północy.
Ja nie jestem, widzowie, zjarana, jestem zmęczona.
Dopiero. Czym? Czym?
Ja nie palę.
Czym?
Co?
Jest zmęczona?
Czym zmęczona? Cały dzień dzisiaj pakowałam. Byłam dzisiaj na treningu krótkim, chociaż no bardzo krótkim. No i plus jeszcze składałam zamówienia. Tak naprawdę wróciłam teraz. Miałam po te rzeczy jechać, ale było za późno. Jutro jadę z samego rana.
No dzięki, dzięki Mariola. No ja też byłem, patrz.